Historyczny Ślązag. Dziś o mało znanym elemencie polskich przedwojennych fortyfikacji na Śląsku, o Wielkiej Wodzie. Historyczny Ślązag. Dziś wracamy do górnośląskich fortyfikacji, do obszaru warownego Śląsk, ale mowa będzie o takim często pomijanym, niedostrzeganym, choć bardzo istotnym w polskich planach elemencie jego fortyfikacji. O Wielkiej Wodzie, czyli o przeszkodach hydrotechnicznych, jak to się fachowo nazywało i nazywa. Dlaczego mówimy właśnie o tym? Skąd ten temat? No, przyczyna jest prosta, choć no, tragiczna. Mówimy o tym w dniach, kiedy wciąż jest nadal bardzo głośno o wysadzeniu tamy w Nowej Kachowce w Ukrainie, wielkiej tamy na Dnieprze, której zniszczenie spowodowało zalanie ogromnych obszarów. Doszło do tego, ponieważ Rosjanie chcieli powstrzymać, utrudnić ukraińską ofensywę. Zalewając pewien odcinek frontu, chcieli go uczynić nieprzekraczalnym. To nie dzieje się pierwszy raz w historii. Wielokrotnie właściwie nawet się zdarzało. Coś takiego robili Holendrzy, broniąc się przed Francuzami w czasie wojny z królem Ludwikiem czternastym. Coś podobnego miało też miejsce w Holandii w czasie drugiej wojny światowej. Coś podobnego miało miejsce w Chinach. Coś podobnego, czyli utrudnienie natarcia nieprzyjaciela przy pomocy zalania terenu wodą, planowano również na Śląsku. Planowano jednak w sposób inny, o ile te przykłady, o których mówiłem, polegają na niszczeniu tam, to na Śląsku te tamy budowano. No, może w niewielkiej skali, ale miałoby to zapewne wpływ na przebieg walk, gdyby Niemcy zdecydowali się szturmować fortyfikację obszaru warownego Śląsk, do czego, jak wiemy, nie doszło. Wojsko polskie zamierzało wykorzystać wodę, zalewy wodne jako przeszkodę terenową. Śląsk obfituje w cieki wodne. No, poza większymi rzekami, takimi jak Brynica, jak Kłodnica, no większymi oczywiście nie w swoim najwyższym biegu, ale z czasem stającymi się istotnymi wodnymi przeszkodami. Górnośląski obszar przemysłowy przecinają także liczne strumienie, potoki. Kilka z nich zamierzano wykorzystać jako przeszkody hydrotechniczne. Na Brynicy, poniżej tamy w Kozłowej Górze, wznoszono jazy. Wznoszono je przy mostach i jazy te miały posłużyć do spiętrzenia wody. Były też przygotowane do wysadzenia wraz z mostami, ale skonstruowano je w taki sposób, że nawet to wysadzenie nadal utrzymałoby takie spiętrzenie wody.
To na Brynicy. W podobny jednak sposób zamierzano wykorzystać mniejsze cieki, takie jak Kochłówka czy Bytomka. W ostatnich tygodniach przed wybuchem drugiej wojny światowej przystąpiono także do prac hydrotechnicznych w południowej części obrony Górnośląskiego Obszaru Przemysłowego, czyli na rzekach Jamna oraz Gostynka. Robiono to już w pośpiechu, przegradzając ich koryta groblami, które były no, przeszkodami bardzo prymitywnymi, ale miałyby szansę spełnić swoją rolę, gdyby nie zrobiono tego zbyt późno. Lato tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku, wbrew temu, jak je zapamiętano w związku z tym, jaka pogoda była we wrześniu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego, było wilgotne. Padały bardzo obfite deszcze. Dochodziło nawet do lokalnych podtopień, lokalnych powodzi. Jednak tej wody, która spłynęła do śląskich cieków z tych właśnie opadów, nie zdążono już chwycić. Te zapory, które z takim pośpiechem wtedy improwizowano, nie zdążyły już zgromadzić większych ilości wody. Nie udało się utworzyć takich rozlewisk, jak planowano. Niestety dla strony polskiej w ostatnich dniach sierpnia tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku panowała już susza, no i niemożliwością okazała się realizacja polskich planów w takich wymiarach, jak to zaplanowano. Do większych zalewów planowanych przez Wojsko Polskie nie doszło także dlatego, że polska obrona w tym rejonie nie trwała długo. No, pomijając już, że Niemcy nie zamierzali szturmować od czoła górnośląskich fortyfikacji, to Wojsko Polskie po dwóch dniach walk, toczonych zresztą z dala od głównych fortyfikacji obszaru warownego Śląsk, wycofało się ze Śląska. No i w związku z tym wielkiej wody, która miała zatrzymać niemieckie natarcie, na Śląsku nie było. No i wszystko to pozostaje tylko historyczną ciekawostką.